No cześć, cześć, słuchajcie. Ja jestem w Meksyku na wakacjach i ja wam tutaj może zaprezentuję, chciałam sobie wspomnienia dla wnuków zrobić. To jest moja ekskluzywna rezydencja, hotel. Tutaj piękne, piękne obszary dookoła są. To jest mój basen, do którego, wiecie co, jest tak gorąco, jest tak gorąco. Ja się chyba rozbiorę. Rozbiorę moje okulary, ja kocham okulary przeciwsłoneczne, ale... O matko, matko Boże. Dobra, tu gumeczkę ściągnę. Mój kapelusz, bo tutaj kapelusz Meksyk, słońce tak praży. Ach, ach. Ach, dobra. Mamy to, kapelusz zostawiamy. Teraz moja kiecka. Ściągniemy, bo... O, w moim bikini pięknym tu wyskoczymy. Ja może to zostawię, tak się trochę poprawię tutaj. Tak, o. Dobra, ja będę skakać tak teraz do basenu. Boże, ja tak dawno tego nie robiłam. A się... O matko! O Boże, o Boże! O moje skarpety! Moje skarpety! Skończyłam w skarpetach, Boże! Jak ja to zrobiłam? Ależ ta woda gorąca! O mamo! Mam nadzieję, że się nie rozmazałam! Mam nadzieję! Bo mój makijaż, Boże! Tutaj tacy piękni mężczyźni są, a ja taka rozmazana będę, mamo. Boże, bo ja się jeszcze nie opaliłam i sobie efekt mudzina zrobiłam. O, fu. Ale gorąco, ludzie. No co tak patrzycie? No człowiek do basenu skoczył, no. No, tak, no więc ludzie, jacy ci ludzie są nietolerancyjni. Ale czujecie to, że ja tutaj mogę se pływać, pływać i w ogóle se wszystko tu robić. Jest taka kulturka, basen obszerny. Ja tu nurkuję, w ogóle koła mam, zostawiłam w pokoju. Na kaczuszkach pływam i w ogóle wszystko jest takie, wiecie, fajne. <clears throat> Dobra, ja już może wyjdę, bo teraz trochę trzeba się opalić, bo ten, ja teraz nie wiem, jak moja twarz wygląda. Boże, te majtki takie ładne. Mi tu tak trochę woda się w nie napompowała, czekaj. <laughs> Dobra, trzeba trochę wypompować. Dobra, wyjdziemy, wyjdziemy. Ach, teraz trzeba się popsikać trochę. Zapraszam bliżej, może tutaj popsikam się takim W5, czy jak to się tam zwie. Tutaj pisze środek do usuwania pleśni peneszto. Aha, to już po innemu, po czesku. No ale pleśń, dobra, kit pleśń, ale ja się tym tak popryskam, bo to podobno słońce przyciągam, że się może w końcu tak opalę. No, zapach nawet ładny jest, nie, nie, złe V5 polecam, w ogóle, czy ba, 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 ba. Dobra, teraz się opalimy tu. Ja mam w ogóle tu taki kartonik z rzeczami moje okulary, bo ja tak sobie zmieniam. Czasami takie muchy, nie, czasami tutaj takie lżejsze. Zaraz tu pójdę po tą O Boże, do góry nogami założyłam. No ale wiem, że we wszystkim mi do twarzy, no tutaj tego. O, te są. W ogóle to jest hit, ja w ogóle na Allegro tak lubię sobie czasami promocja, albo w lumpeksach poszukać takie, nie? Takie wakacyjne. Dobra, ja jednak założę chyba te duże, o. Tak, moje pudełeczko. Się będziemy opalać. Ja sobie jeszcze tu nogi popryskam, tak, o, o, o. Widzicie? O, jak pięknie. Boże, lepszych wakacji sobie wymarzyć nie można. Naprawdę. A, jeszcze zapomniałam, właśnie. Ja tu mam taką siatkę z Polski, przywiozłam, Chata Polska, mój ulubiony sklep, razem z Biedronką. Wytrę trochę tej mordy, ojej. Bo na upał to wiadomo, że browarek musi być, dębowe mocne, bo ja lubię mocno wszystko i w ogóle musi być mocne. I sobie tak w basenie siedzę, jakiś stołek posadzę i popijamy browarem. Tak, tutaj mamy browara. Jeszcze mamy tu kremik, Sun, ozon. A po co mi ozon? Jak ja się W5 popryskam, to już mam wszystko, no nie? No, chociaż, nie, coś trochę właściwie można zajechać. Co ja sobie tam będę szczędzić? No. Kremu trochę tu czy tam. Moje bikini. W ogóle, nie wiem, czy zauważyliście moje... W ogóle tu widzę, że się lekarz ten... Zepsuł się, jak to się nazywa? Fotel jakiś tam, leżak. Się zepsuł, bo nie ma jak nóg położyć. No i to jest tragiczne. Muszę tutaj do normalnie właściciela się odezwać. Ale mam majtki piękne w słonie. Górę polałam wczoraj tym winem i mi się... Musiałam wziąć sobie taką inną, nie? Ale to jest piękne. Jestem taka teraz naolejona. Dobra, więc ja myślę, że ja jeszcze tak raz na zakończenie sobie skoczę do tego basenu. Co sobie będę szczędzić, nie? Po prostu rozbieg mój piękny to basen robić. Teraz czuj to, że normalnie na pompę, na małysza! Aaaa! Aaaa! Pozdrawiam z wakacji, narka!